Nikt nie powstrzyma śmierci.
Witajcie, witajcie. Ja jestem Skylighter, a to jest chyba siódmy odcinek z serii o Diablo 3 Reaper of Souls. Zniszczyliśmy te tygle dusz i była jakaś taka krótka animacja o tym, że Urzael chyba zgromadził już tyle dusz, ile potrzeba i przeprowadził taki chyba większy szturm na w ogóle tą zachodnią Marchię, bo ostatnio chciał się palić, w tle, o tutaj widzicie. Więc nie wiem, czy pójdziemy właśnie robić te questy, czy może któreś z questów naszych towarzyszy. To chyba będzie dobry moment.
Dziś przekonam się, jak głęboko zakorzeniło się zepsucie zakonu.
Muszą odpowiedzieć za czyny, których dopuścili się na tobie i twoich braciach, Kormaku.
Zrobię to, nawet jeśli oznaczać to będzie wystąpienie przeciwko całemu zakonowi.
Będę tuż u twego boku.
Dobra, robimy tego questa z naszym Kormakiem.
To jedna z naszych warowni. Wkrótce poznam odpowiedzi.
O, i zaklinaczka też jest z nami.
Radzę przygotować się na najgorsze. Może zrobić się gorąco.
Nie oczyściłem ekwipunku. <laughs> Ale dobra, to zrobię później. Co my tu mamy?
Kormaku, wszyscy mówią, że pomogło się zgładzić Azmodana i Beliala. Nazywają cię największym z templariuszy.
Bracie, ciebie również dobrze jest widzieć. Przynoszę jednak niepokojące wieści o zakonie. Muszę pomówić z wielkim mistrzem.
Masz szczęście, jest tutaj. Otrzymaliśmy rozkaz posłać cię do niego, gdy wrócisz. Trzymaj. Nasz wielki mistrz wystosował nowe orędzie.
Napawasz nas wszystkich dumą.
Zobaczmy.
To orędzie wielkiego mistrza. Jest obciążające. Przyznaję się w nim do winy. Jak mogłem tego nie dostrzec?
Dobra, wchodzimy.
Zbliża się sądny dzień. Powstaniemy z popiołów zachodniej Marchii i poprowadzimy ludzkość ku światłu. Zwerbujemy tysiące rekrutów. Każdy obywatel zostanie templariuszem oddanym sprawie. Gdy zostaną oczyszczeni przez inkwizytorów, stworzą niepowstrzymaną armię.
Trochę szaleńcze.
Wiemy, że nie miałeś nic wspólnego z występkiem Jondara, Kormaku. Jesteś bohaterem!
Wszystkie itemy się przydadzą do przerobienia na itemy do craftowania.
Nareszcie nadszedł nasz czas, a wszystko to zawdzięczamy tobie.
Przynieś mi bicz. Pora oczyścić nowicjusza z grzechów.
Przestańcie! Jak możecie to robić swoim braciom?
Błogosławimy ich prawdą, tak jak kiedyś ciebie, Kormaku. Lecz jeśli największy z templariuszy każe ich uwolnić, tak się stanie. Mamy rozkaz niezwłocznie zaprowadzić cię do wielkiego mistrza. Chodź za mną.
To się chyba nie skończy dobrze, mam takie wrażenie.
Kormak, światły przykład prawdziwego templariusza. Jest wiele spraw, o których musimy porozmawiać.
Tak, wielki mistrzu. Zdradziłeś nas wszystkich, począwszy od koszmaru inicjacji.
To było okrutne, lecz konieczne. Dokonałem trudnych wyborów dla rozwoju ludzkości. Brzemię mych czynów ciąży mi bezustannie. Jesteś gotów na podobne poświęcenie, Kormaku? Staniesz u mego boku, by któregoś dnia przejąć obowiązki mistrza? Potrzebuję cię.
Ale ja nie! Władza doprowadziła cię do obłędu, skoro myślisz, że pomogę ci zawładnąć ludzkością.
Smuci mnie to wielce, mój synu. Przykro mi.
Tak jak sądziłem.
Zabić go.
I zaklinaczka już nie żyje. Potem jeszcze te questy z tym szelmą zrobimy. Portal powrotny. Ciekawe, no dobra, ale pójdźmy dalej.
Wiesz, na początku nie zwracałam na Lyndona uwagi, ale zaczynam się do niego przyzwyczajać.
Człowiek jest istotą ułomną. Wielokrotnie byliśmy świadkami, jak dobrzy ludzie dają wodzić się na pokuszenie. Znalazłem na to tylko jedną, choć bolesną odpowiedź. Musimy oczyszczać umysły rekrutów, aby nigdy nie padli ofiarą deprawacji demonów, ani nie zostali zaślepieni przez anioły, przekonane o własnej wyższości.
No nie było zbytnio gdzie uciec. Tutaj chwilę odczekamy. Potem zrobimy jeszcze tego questa z szelmą. Tak sądzę. No ten odcinek nie będzie zbyt produktywny. W fabułę. Brakuje mi mojego lifesteala sprzed tego patcha całego. Wow, jak tu dużo.
Sam do tego doprowadziłeś, Kormaku.
Dobra, i teleportujemy. Chyba, że musimy zniszczyć praktycznie wszystkich templariuszy. Zostanie sam Kormak. No cóż. Oh my god, ale ostrzeliwują. Zaraz zginę i się skończy.
Potrzebuję leczenia.
A faktycznie mam jeszcze buffa. Ale to i tak nie jest zbyt łatwo tutaj.
Już się bałam, że mnie zostawi.
Zwłaszcza jak mam do czynienia z łucznikami. Jeszcze melee można jakoś kajtować, ale tych łuczników? Tylko czemu on bije mnie zamiast Kormaka? Czy oni się odradzają?
Zostałam ciężko ranna.
Czy mi się wydaje? Nie, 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 no zginęłem. No kurde, cholera, jasne. Musimy... Obijam się z Kormakiem. Kormak chyba też nie żyje. No i co, oni już przybiegli do mnie? Nawet? Kurde. Nie jestem pewien, czy on się nie uleczył w ogóle. Ten cały templariusz. Dobra, my go zabijemy tutaj, a ci łucznicy niech tam sobie zostaną. Chyba uda mi się go zabić, mam taką nadzieję. Jeszcze mam mojego pasywa. Jakby coś się stało. Nie no, kurde, no nie, nie, nie.
Ulecz mnie.
Jest, udało się. Dobra. Ciężko, ciężko, nie powiem. Jakieś lepsze itemy. Teraz do miasta wrócę. Dobra, wchodzimy z powrotem. Zobaczymy, co nam dropnęło fajnego. Nie same śmieci, ale cóż, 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 no trudno. Dobra. Wow. Ależ, kurde, wypas. O, dobra, potem zobaczę.
Też czuję, że ten kamień z expem, no fajnie, fajnie, że go mam, ale przydałoby się coś do damage'a, do przeżywalności. Takie jakieś rzeczy.
Poświęciłem życie kłamstwu. Wszystko, co wiedziałem, byłem pionkiem w rękach szaleńca.
No właśnie.
Przysięgam, że każdy templariusz, którego spotkam, zostanie uwolniony od kłamstw zakonu. A jeśli odmówią, będę zmuszony ich do tego przekonać.
Promień mrozu. Słabo.
Uwierzą ci. Wiem to.
Co to tyle? Nie był zbyt długi ten questik. Legendarka. Ech, to moje szczęście. Dobra. Pogadajmy z nim.
Za zepsuciem naszego zakonu stoi wielki mistrz. Myślę, że w głębi serca zawsze to wiedziałem. Zapewne dlatego nigdy nie czułem, żem godny zakonu, żem prawdziwym templariuszem.
Byłeś lepszym templariuszem niż którykolwiek z tych zdeprawowanych głupców. Nigdy nie byli w stanie splugawić twojego serca, przyjacielu. Co zrobisz teraz, gdy znasz już prawdę?
Wierzę w ciebie i twoją misję. Musimy ocalić świat. Zepsucie toczące zakon templariuszy jest kwestią drugorzędną.
Dobra. Ja itemy sprzedam, zaraz do was wracam. I jestem z powrotem. Teraz zrobimy questa u Szelmy.
Muszę ruszać w drogę. Mój brat zginie w lochach królewskiego portu, jeśli natychmiast czegoś nie zrobię.
Więzień z królewskiego portu, ale nie mieli...
No to już słyszeliśmy. Jedziemy. Myślałem, że któryś z tych itemów ubiorę, ale to wciąż nie były dobre itemy.
Dobra, to tutaj przetrzymują Lina. Pozwól, że ja będę gadał.
<laughs> Szukasz brata, Lendonie?
Czekaj, coś tu nie gra.
Niech to szlag!
Przed gildią złodziei nikt się nie ukryje.
Gildia złodziei opanowała lochy?
Gildia złodziei opanowała lochy, templariusze są przeciwko ludzkości. Po prostu, no, już nic nie uratuje tego świata. Psucie, wszystkich nas czeka zagłada, proste. Jedna nefalemka nie da rady.
Do góry, w dół. A, do góry pójdźmy. Chciałem jakiś item dropnąć, który naprawdę zmieni moje statystyki drastycznie. A nawet te itemy, które teraz dropią, dla mnie to są jakieś na poziom 61, a trochę za nisko. Mam nadzieję, że jak wbiję maksymalny, to zacznę dropić na ten maksymalny level itemy. A czy to się będzie wiązało z tym, że będę musiał grać na udręce? No mam nadzieję, że nie. Się zresztą wszystko okaże, jak ten maksymalny poziom wbije. Długie te przejście, pewnie będzie trzeba potem wrócić. Dzielę się z wami taką nowiną. No wszystkie, i oczywiście w sumie też przy okazji powiem prawdę. Wszystkie pozostałe odcinki, no, o Jezu, wszystkie wcześniejsze odcinki nagrywałem bez okularów, więc <laughs> nie do końca widziałem, co się dzieje na ekranie. Nie no, oczywiście żartuję. Wiedziałem, co się dzieje na ekranie, ale teraz, kiedy mam okulary z powrotem, bo nie miałem przez kilka dni, to ciężko się grało. <laughs> Nie powiem, że nie. To nie tylko w Diablo, ogólnie się ciężko użytkuje z komputera, kiedy się mało co widzi.
Jest gdzieś tu.
A nie mogę sobie zbytnio przybliżyć twarzy do ekranu, bo stoi komputer na biurku. A co to jest? Ta cela? Ej, czyli poszliśmy dobrze. Chyba tam wrócę z powrotem. Bo może coś tam przegapiłem, jakieś legendary, na pewno tam były całe mnóstwo legendarek wcześniej. Dobra, wrócę tam na szybkości. Nie wiem, czy nie powinienem takich fragmentów wycinać, kiedy po prostu idę przed siebie, ale... Znaczy i nic nie zabijam.
Jeszcze czekam.
Ale takie przycinanie... Mówię, można to po prostu przewinąć. To też nie wiadomo do którego momentu. Ale... No... To nic nie ma, dobra.
Potrzebuję więcej czasu.
Dobrze chociaż, że nie ma tu żniwiarzy.
To nie jest jakieś bardzo czasochłonne przedsięwzięcie. Skoczyć w jakąś boczną uliczkę, do której wcześniej nie zaszliśmy, ale mówię, nie będę chyba tego jednak ucinał.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Och, ten teleport w ścianę.
Ja mam nadzieję, że to będzie tutaj zaraz blisko. Czy się chodzi o całą tą misję. Nie będzie zbyt długa.
Przepłacisz życiem śmierć Nigela.
Chyba sobie podaruję w ogóle ten Blizzard. Jak się zbije z jednym targetem. Tym bardziej, że ustawiłem sobie pasywa. Że jak stoję w miejscu, to mam więcej pancerza, odporności i obrażeń. No dobra, co my tu mamy? Tu nic nie ma. Jest koleś.
Edlin!
Nie żyje?
On...
Przykro mi, przyjacielu.
Mogłem nie dołączać do gildii. Ostrzegał mnie, ale nie słuchałem.
Nie jesteś winny jego śmierci. Zabito go, zanim dotarliśmy do zachodniej Marchi.
Ten sztylet wygląda bardzo znajomo.
Zabierz go, byle szybko. Musimy ruszać dalej.
Lyndonie, łączę się z tobą w bólu.
Mogę podnieść to ciało, czy cokolwiek? I co, nic wcześniej nie ma? Wracamy do miasta.
Wracam do miasta.
No dobra. Pogadajmy z Szelmą.
To nie jest twoja wina, Lyndonie. Nie możesz się obwiniać.
Co mam ci powiedzieć? Że żałuję, że mnie poznał? Że żałuję, że miał brata, który go zawiódł?
Nie daj się ogarnąć rozpaczy. To choroba, która zacznie toczyć twój umysł.
I mam rozumieć, że najpotężniejsza bohaterka na świecie wie dokładnie, jak pomóc? Nie, to coś, czego ty nie zrozumiesz.
Jesteś bardzo nieuprzejmy. Jakieś...
Wiem, kto za to wszystko odpowiada.
Dobra. Nic tu nie ma ciekawego.
Po co się starać? Tysiące ludzi.
Moja biblioteka znajduje się niedaleko stąd.
Dobra, książka.
Zamykałam ją właśnie na noc, kiedy usłyszałam odgłos.
Odłamek.
Śmierć idzie po wszystkich.
Dobra. No nie wiem, czy pójść tam, ponieważ zaraz skończę odcinek. Ale niech będzie. Co my tu mamy? Dać jakąś wieżę. No możemy chwilę pobić. Tak na koniec.
Powiem wam jeszcze parę rzeczy, na przykład to, że przez to, że nagrałem to na YouTube'a, to przechodzę tą grę powoli, mógłbym ją przelecieć od razu. Jak ją kupiłem, no może nie tak od razu, bo jednak mam jeszcze inne rzeczy parę do zrobienia zawsze.
Gin, przepadnij!
O, to było, co to jest? Uniwersalna część? No dobra, to materiał. Ale mówię, no przez to, że tak chciałem to nagrać, bo od czegoś trzeba zacząć, nagrywanie na YouTube'a.
Nefalemko.
No, co jest? To patrzę, jak wszyscy inni już tam mają te miliardy DPS, super itemy, a ja jestem daleko w tyle. Ale nie pochwalam tego, bo raczej nie pochwalam. Jakoś tak nie czuję, że to jest coś właściwego, kiedy ludzie kupują Diablo, grają w nie po 12 godzin dziennie przez pierwszy tydzień, a potem ej, wszystko już zdobyłem, już jestem wypasiony, w ogóle mam kurde miliardowy paragon, super itemy i co to za granie. I potem mówią, ej, za łatwo, jest za łatwo, tam udręka najlepsza też, już wszystko poszło, easy. A ja sobie rozłożyłem w czasie
Wróciłam do zdrowia.
i też jest fajnie moim zdaniem.
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
To pewne jak teraz wyjdę z gry, to biją, biją. Będę musiał tu od nowa biegać. Ale chyba te poziomy się generują i tak zawsze inaczej. Raczej jest parę schematów na pewno, które się generują. A poboczne eventy się nie pokazują pewnie zawsze w tych samych momentach, na tych samych mapach, bo tak było na podstawce.
Zbliżają się siły wroga! Podnieś broń!
Dobra, zabijemy tutaj te elity. Dropniemy z nich kilka legendarek. Jak zawsze zresztą. Co, nie blokujcie mnie. I zakończę ten odcinek. Bo mówię, 20-25 minut to jest chyba takie optimum. Ja tam jeszcze przy okazji wziąłem fragment, bo mam tutaj taki, jakby powiedzieć, minutnik, który pokazuje mi, ile już nagrywam. Póki co jest 22 minuty, ale pewnie jest mniej, tak naprawdę. Ale mówię, zabiję te elity, wezmę z nich legendarki. O, dokładnie. I zakończę w tym miejscu. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się.